Jesteście gotowi na to, żeby rozpocząć? Brawo! Woo! Grupa zmusili nas z kawałkiem. Oj nie, moment. Słuchajcie, moi drodzy, chciałabym, żebyście bardzo serdecznie powitali naszego gościa specjalnego. Carmen właśnie wchodzi tutaj na, do nas. My tak tutaj za kulisami mówimy, że Jard jest takim naszym Czesławem Mozilem, bo jak mówi, to nie dość, że nikt go nie rozumie, to jeszcze sam siebie nie rozumie. Także nie ma tutaj żadnego problemu.
Atención. <laughs> Vi piace fi Spagna. You understand me? Yes? Yes. Mamy Jujerno of Dance ci sei jury.
Ona jak zwierz, hej, wyłazi na niebo. Wyłączą stron, i lato wie, i lecie ku niebo. Jak ciemno jest, ona jak zwierz, ciągiem włazi na mnie. Jak z mitach szychty wracą wypląpany, czyli jak z roboty wracą pijany, że zmęczony i ogólnie wiecie, o co chodzi.
E, też staniki, co, co tam macie, e, fajnie, zazdroszczę wam. E, chyba by chciał być w waszym zespolu, żeby też po mnie dziewczyny rzucali stanikami. Aplauz.
I było mi jak w niebie, niebieska sukienka, niebieska w moich rękach. Tak.
No, no, Jasmos, żeście tutaj dali czadu ostro. Ja już o was trochę słyszałam.